Dom na kurzych łapach wydawnictwa Kobiece Young, czyli dla młodych czytelników. Jest to książka o babie Jadze, można powiedzieć, ale nie takiej, jaką znamy z książek, na przykład z Jasia i Małgosi, że ona była bardzo złą babą Jagą i chciała pożrać dzieci. Tutaj mamy miłą, sympatyczną staruszkę, która mieszka w domu na kurzych łapkach. Staruszka ta wskazuje drogę umarłym ze świata ziemskiego w zaświaty i każdej nocy ona im tę drogę wskazuje. Staruszka strzeże bramy, przez którą właśnie umarli przechodzą do drugiego świata i mieszka, wychowuje 12-letnią Marinkę. Marinka ma również zostać kiedyś strażnikiem właśnie tej bramy, ale Marinka, tak w skrócie mówiąc, ma inne marzenia, inne plany na przyszłość. Marinka bardzo by chciała poznać swoich rówieśników, zaprzyjaźnić się, nie siedzieć ciągle w domu na kurzych łapach, który to dom zresztą co rusz gdzie indziej je przenosił. Raz się budziły na przykład na pustyni, by za chwilę obudzić się, rano wstać nad brzegiem morza czy nad brzegiem oceanu. Marince to się nie bardzo podobało, nie była pogodzona z losem, jaki ją czeka, że też ma zostać tą strażniczką. Bardzo chciała wyjść z tego domku, bardzo chciała zobaczyć inny świat, ale Jaga nie chciała, aby ona oddalała się od domku. Marinka miała pozostać strażniczką bramy. Rozdział za rozdziałem robi się coraz bardziej nieprzewidywalnie i coraz większe zaskoczenie nas czeka, gdy kończymy kolejny rozdział i zaczynamy następny. Jest to bardzo nieprzewidywalna historia, którą warto przeczytać. Myślę, że zachwyci ta historia i młodszych czytelników, i starszych również. Jest to piękna opowieść o dwóch różnych światach tak naprawdę, o tradycji, której wierna była Jaga, ale również o marzeniach Marinki, która chciała innego życia, chciała poznać inne życie. Miała już dosyć bycia samotną, chciała się zaprzyjaźnić. Jest to książka, którą warto znać, warto przeczytać. Dom na kurzych łapach, domek, który przenosi mieszkańców w różne miejsca na świecie. Domek, w którym łączą się pokolenia, ale też łączy się świat żywych ze światem zmarłym. Jest to naprawdę piękna historia i warto ją przeczytać. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link, gorąco tam zapraszam. A ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.